O, skittlesy! To co kocham. Po co nam te karty? Zobaczymy, kto z jaką prędkością będzie jadł. Ze średnią. Z powolną. A ja będę szybka. Super! Jest tylko jeden sposób na szybkie zjedzenie cukierków. Zrobienie tego bez pauzy. Hop! A mnie się nie spieszy. A ja wymyśliłam coś ciekawego. Szybkie jedzenie skittlesów jest fajne, ale dlaczego tego nie udoskonalić? Wszystko, co trzeba zrobić, to ułożyć cukierki według kolorów. Następnie potrzebna jest rurka i teraz mogę wessać każdy rządek. Teraz mój język też zmienił kolor. Jeśli zechcę, będzie żółty. A jeśli zechcę, będzie zielony. Przede mną jeszcze dwa kolory. Myślę, że to świetna zabawa, podoba mi się. A im więcej kolorowych cukierków, tym więcej kolorów mam na języku. Tina, co tak siedzisz? Twoja kolej. Ja będę podrzucać cukierki. Mm, to nie zawsze działa, ale nauczę się. Nie, no nie dam rady. Pomogę ci. Otwórz buzię, a ja będę wrzucać ci tam cukierki. Świetny pomysł, trzymaj. No to łap. Dokąd wy się tak spieszycie? Nie starczy wam czasu na delektowanie się smakiem każdego cukierka. Tina, skończyły nam się cukierki. Co my teraz zrobimy?
Hej!
Mam pomysł. Oskar to dżentelmen. Poczęstuje nas. Wciąż mam swoją rurkę, więc akurat się przyda. Co wy robicie? Super! No co za zabawa! Nie tylko ty masz rurkę. Ja też zjem sobie dokładkę. Oszalałyście? Jak możecie kraść tuż przed moim nosem? Będę musiał przeciąć wam rurki. Od teraz sam będę się delektował słodyczami.
What?
O kurcze, zjadłyście wszystko!
Shazam!
Hurra, Nutella! Wszyscy ją kochają. Tym razem jestem wolna. A ja jestem szybki. Średnia prędkość mi odpowiada. Możemy zaczynać? Tina już zaczęła. To będzie trochę trwało. Nadszedł czas, żebym ja zjadł Nutellę. Głupi słoik. Dlaczego w ogóle przykrywają go folią? Jak mam go otworzyć? Wiem, palec to najlepszy sposób, a jeszcze lepiej, jeśli palec nie jest twój, żeby się nie pobrudzić. Skorzystam z pomocy Tiny. Dziękuję! Teraz mogę wszystko zjeść i jednak użyję do tego swojego paluszka.
Chociaż na jednym palcu nie mieści się zbyt wiele kremu czekoladowego. Użyję więcej palców. Będzie znacznie szybciej. A tak w ogóle to mam dwie ręce. Myślę, że wynalazłem najszybszy sposób na zjedzenie Nutelli. Chcę je jak najszybciej spróbować. Ach, wiem, co masz na myśli. Fu, co za ohyda, Oskar, szkoda, że siebie nie widzisz. O co ci chodzi? W przeciwieństwie do ciebie już skończyłem. A ja właśnie zaczynam. Słuchaj, Oskar. Wiesz co? Może masz łyżkę? Chociaż kogo ja pytam? Wiem, znam sposób na zjedzenie Nutelli bez brudzenia rąk. Wystarczy wlać ją do ust. Gotowe. To było pyszne. Dobrze, że mamy duże słoiki. Ja też chcę więcej Nutelli! Mam pomysł. Mam tu specjalne urządzenie, które sprawi, że czekoladowy krem Julie wyląduje w moich ustach. To działa! To dziwne. Gdzie jest Nutella? Słoik jest prawie pusty, ja wciąż nic nie dostałam. Oskar, to twoja sprawka. Nie no, co ty?
Okay.
To dziwne. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. O, jestem pełny! I znowu nic. Oskar, jak mogłeś? Widzę czekoladę na twojej twarzy. Skoro tak, zobaczmy, jak posmakuje ci czekolada na ostro. Więcej Nutelli! Nie mogę sobie odmówić. Mmm, jaka dobra! O rany! Dlaczego to jest takie ostre? Pomocy, palę się! Wszystko mnie piecze! Więcej nie będziesz podkradać cudzego kremu czekoladowego. W porządku, tym razem cię oszczędzę. Nie na darmo przygotowałam butelkę mleka. Proszę, trzymaj. O tak, o wiele lepiej. Julie, dzięki za mleko. I za Nutellę oczywiście. Tina, jeszcze nie skończyłaś? Przestań na nas patrzeć, nadszedł czas, abyś zjadła Nutellę. Zgadzam się. Nie będę czekał tak długo. No dalej, pospiesz się. Dziękuję.
Oh, thank you.
To niemożliwe. Możesz to zrobić szybciej. Spójrz, właśnie tak. No pospiesz się. Nie mogę być szybsza. Nadszedł czas, aby spróbować Nutelli. Tak długo na to czekałam.
No weź zrób to, pospiesz się! Oskar, ona nigdy tego nie zrobi. No to po co mamy tu siedzieć? Spadamy stąd. Dobra. Pyszne! Ina, ty nadal jesz? Julie, chodź tu! Ona wciąż tu jest! Wow, nie miałabym do tego cierpliwości. Oskar, no nie wyszliśmy stąd na darmo. Przybij piątkę. Będziemy tu do końca życia. Tak się cieszę, że was widzę. My też. Wszyscy zjemy sobie lody. Dajcie nam szybko karty. Mam średnią prędkość.
Okay.
Ach, pochłonę to w mgnieniu oka. O nie, będę musiała jeść lody długo i powoli, to męka. Masz pecha. A ja szybciutko zjem pyszne lody. Jestem taka zazdrosna. Julie, pospiesz się, ja też chcę lody.
Oh.
Ej, gdzie jest moja łyżka? Mam dość czekania, ta łyżka jest teraz moja. Pomoże mi szybko zjeść lody. Spójrzcie na to, wygląda jak zwykły lód na patyku. W końcu go zjem. Wygląda pysznie. Tylko dlaczego się trzęsiesz? Nic mi nie jest, po, po prostu zrobiło się troszkę chłodno. Oskar! Co my zrobimy? On zamarzł. Mam pomysł. Będziemy potrzebować palnika.
Hmm.
A ja potrzebuję szybko suszarki do włosów. No dalej, odmarzaj. O, dzięki, bez was do końca życia byłbym bryłą lodu. Daj mi ten palnik, chcesz mnie spalić? Lepiej zajmij się swoimi lodami. Ja też zajmę się swoimi. Zrobię sobie klasycznego rożka. Polega to na włożeniu kulek lodów do wafelka. Wygląda super. Jeszcze jak! Spójrzcie na to. Największy rożek w moim życiu. Oskar, nawet o tym nie myśl. Nawet go nie dotykaj, bo oberwiesz. A nie mówiłam? Zobaczcie, mój rożek jest jeszcze większy. To jest to. Mogę go teraz zjeść. Jaki dobry. Oddałbym wszystko, chociaż za mały kawałek. To jest takie pyszne. O nie, wszystko spada. Nie, pomocy! No, trzeba było mi to dać. Ha, Tina, szkoda, że nie widzisz swojej buzi. Jest cała pokryta lodami, wyglądasz tak głupio. To nie jest śmieszne.
<laughs> Julie, co jest? Moje lody zdążyły się roztopić. Najlepszym sposobem na ich zjedzenie będzie ich wypicie.
Oh no!
O nie, nie rób tego! Wszystko się rozleje! Co za okropność! Dlaczego? To moje lody. Mogę je jeść jak chcę. I to zrobiłam. Smakowało mi. Teraz będziemy cię nazywać Smerfem! Cześć wszystkim! Przed wami nowy challenge. Musicie otworzyć sejfy i zobaczyć, co jest w środku. Kto chce zaczynać? Oskar, jesteś jedynym facetem, no dalej. Nie, ja się wszystkiego boję! Nie ma mowy, już otworzyłam jeden sejf i oto jesteśmy. Niech Julie zaczyna. No dobra, niech wam będzie. Zobaczmy, co jest w środku. Fu, to obrzydliwe! Mam okropne kurze łapki. Czy muszę je zjeść? Ochyda!
Yes!
O nie! Fu! Smakują obrzydliwie! Już samo myślenie o kurczaku, który chodził po ziemi na tych łapkach, sprawia, że jest jeszcze gorzej! A ja mam ich całą miskę! Ble! No nie mogę! Niedobrze mi! Jeny, ale z ciebie cienias! To tylko kurze łapki! No dobra, podczas gdy Julie dochodzi do siebie, ja otworzę swój sejf. Jestem gotowa na wszystko!
Oh my God!
Mam tort! Taki piękny i na bank pyszny! Odlot! Muszę go spróbować. Dobra, Oskar, nie psuj mi apetytu swoją zszokowaną miną. Ale ta tęcza jest przepyszna! Co też byś chciał? Nie ma mowy. Ten tort jest tylko dla mnie. Spróbuję kawałek. Muszę coś wymyślić, żeby Tina też się ze mną podzieliła. Wiem. Moja mama mówi, że jestem bardzo czarujący. Zaraz sprawię, że Tina się we mnie zakocha. Tina! Może podzielisz się ze mną swoim cudownym ciastem, ślicznotko? Co? Chyba ci całkowicie odbiło. Nie ma mowy, nie będę się dzielić z tobą moim tortem, zapomnij! Zaraz padnę ze śmiechu. Dzięki za propozycję, Oskar, ale zjem to sama. O, Julie, wróciłaś! Kurczę, zapomniałem, że ja też mam sejf. Zaraz go otworzę i zobaczę, co jest w środku. Co? Jakaś dziwna buteleczka z błyskawicą. A w środku ma jakiś dziwny płyn. No dobra, spróbujmy.
Nic nie poczułem. Napiję się jeszcze raz. Wow! Coś jakby po, po porażenie prądem na, na, na całym ciele. Brrr, co tak siedzicie w miejscu? Czuję taki przypływ energii.
Hmm.
Muszę ją gdzieś zużyć. No dobra. To biegnę.
Yeah!
Wow, to niesamowite! Mogę biec tak szybko! Mógłbym przebiec dookoła ziemi w kilka sekund! Wow, rany, to Paryż! No witam, madam, oto pani sok pomarańczowy.
Mmm, yummy.
Możesz postawić tutaj. Ojej, tak szybko dotarłem do Paryża!
Oh.
O, czy to sok? Jestem szybszy niż prędkość światła! Nikt nawet nie zauważy, jeśli wypiję ten sok tuż przed kelnerem i klientką. Zjem też pomarańczkę. Pyszna. Och, niedobrze mi. Ups, sok się przywitał. Brzydko tu pachnie, muszę stąd spadać. Zostawimy to tutaj i ustawimy kelnera. Niech myślą, że on to wszystko wypił. A teraz biegnę dalej.
What?
Co się stało? Jak możesz pić mój sok pomarańczowy? Złożę skargę.
Sorry.
Uff, moja bateria jest w połowie rozładowana, więc muszę odpocząć. Czemu one tak siedzą i nic nie robią? Wpadłem na świetny pomysł. Mogę narysować naszej Tinie wąsy. O tak, pasują jej. Wiem. Nie ruszają się, co oznacza, że mogę zjeść tort. Wow, ale cudownie pachnie, jest przepyszny na pewno. O, ja cię zjem go do ostatniego okruszka. Tina się nauczy, że trzeba się dzielić. A mniam, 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 ale dobry! O kurcze! Czuję, że moja bateria jest już całkowicie rozładowana. Ale jestem taki najedzony. Co jeszcze mogę zrobić? Wow, Julie ma resztki kurzych łapek. Zróbmy jej kawał. Połóżmy ich trochę na głowie. To takie zabawne. I jeszcze kilka na jej ramionach. Będzie cała pokryta tymi śmierdzącymi kurzymi łapkami. To świetny pomysł! Smacznego, moja droga! Ej, co mi się stało? Zabierzcie ze mnie te okropne kurze łapki. Fuj, nie mogę ich wyjąć z ust. Dlaczego mam namalowane wąsy? Oskar, ty to zrobiłeś. To niemożliwe! Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Zjadłeś całe moje ciasto, ty mały szkodniku! Wow, macie nowe sejfy. Kto tym razem otworzy jako pierwszy? Nie zgadujcie, co jest w środku, tylko otwierajcie! Zacznijmy od Oskara. Nie może się doczekać, żeby sprawdzić. To prawda! Co będzie w środku? Fuj, to cytryny! To takie okropne! Jest ich tak dużo! Nigdy nie jadłem tylu cytryn, dziewczyny! Może nie muszę ich jeść? Musisz, musisz. Chyba nie myślałeś, że możesz tak po prostu zrezygnować. No dobra, zjem wszystko, jestem mężczyzną, a nie kujonem. Najpierw kilka kęsów tutaj. Fuj, obrzydliwe!
I jeszcze kilka cytryn. Brr, to jest takie kwaśne. Dobra, zaczynam się rozkręcać. Zjem te wszystkie cytryny w mig. Auć! Buzię mi aż wykrzywiło od tego kwasu. To takie okropne. Muszę się opanować. Ej, z czego się śmiejecie? Julie, zobaczmy, co ty masz w sejfie. Z przyjemnością. A ja mam popyt. Super! Nigdy wcześniej nie widziałam tak dużego popitu. Świetnie! Wow, ale czad. Pobawię się.
What?
Julie! Ej! Ona w ogóle nie reaguje. No dobra, kontynuujmy bez niej. Co jest w moim sejfie? Jakaś dziwna księga. Trzeba się dowiedzieć, co jest w środku. Wow, tu jest coś napisane w języku, którego nie rozumiem. Kujonie! Oj, to znaczy Oskar, możesz to rozgryźć? Czyli potrzebujesz mojej pomocy? Dobrze, zaraz na to spojrzę. To jest po łacinie. Jest bardzo łatwe do odczytania. Ojejku, a co to za dźwięki? Oskar! Przywołałeś demona! Co się dzieje? O nie! To prawdziwy demon! Ten diabeł wyszedł, by wciągnąć nas do podziemi! To straszne! O rany, Julie! Musisz uciekać! To szybko! To koniec, zaraz ją dopadnie. Chociaż demon nie może tego zrobić, bo Julie jest zrelaksowana i ma zamknięte oczy. Ha, nie uda ci się, głupi demonie! Po raz pierwszy widzę, jak popyt pokonuje demona. Ej, nie waż się dotykać popitu, Julie. Nie jest twój. Co się dzieje? Ktoś śmie dotykać mojej zabawki. Oddaj mi to! Co? Chcesz oberwać? To mój popyt. Zabrałam go z sejfu. Zawołam mamę. Ej, jest rozdarty. No dobra. Demon, czy kim ty tam jesteś? Nie obchodzi mnie to. Rozerwałeś mój popyt. Dorwę cię. Obleję cię sokiem z cytryny. A masz! Wracaj pod ziemię, ty potworze. To za mój popyt. I powiedz swoim ziomkom, co się z nimi stanie, jeśli zepsują mojego popyta jeszcze raz. Nie chcę cię widzieć. Wow, pozostali wrócili. No co tu się działo? Nie dam rady opowiedzieć w dwóch słowach. Dzięki, Julie, za uratowanie nas wszystkich. Zobaczmy, co będzie dalej. Coraz straszniej otwierać te sejfy, ale trzeba, żeby dowiedzieć się, co jest w środku. No to kto zaczyna? Tina! Jesteś pierwsza. Super, no to otwieram. Co tam będzie? Fuj, czy to wodorosty? To okropne! Chyba sobie ze mnie żartujecie. Kurczę, będę musiała spróbować tego paskudztwa. Ech, ochyda.
Dobra, nie zjem więcej. Nie ma mowy. Jak to nie zjesz? Musisz. Julie ma rację. Kazałaś nam wszystkim dojadać, a sama co? No dalej, zjadaj. Czy ty już całkiem oszalałeś? Nie waż się zmuszać mnie do jedzenia wodorostów. Jesteś za cienki w uszach. Czy to już wszystko?
Oh my god.
No to pozwól, że ja cię nakarmię, proszę. O fu, czuję się, jakbym zanurkował w morzu, to obrzydliwe. O mój Boże, Oskar, wszystko w porządku? Co ty zrobiłeś? Mało ci jeszcze? A ty z czego się śmiejesz, Julie? Otwieraj swój sejf. Szybko. Dobra, dobra. Wow.
Oh.
Mam kokosa w sejfie. Super. Muszę go spróbować.
Bingo.
Auć! To boli! <laughs> Haha, Julie, jesteś taka głupia. I kto to mówi? Julie, ja ci pomogę. Uczyłem się troszkę karate. Pokażę wam kilka ruchów i otworzę dla ciebie kokosa. Muszę tylko założyć opaskę na czoło. Już czuję przypływ sił. Wystarczy tylko jedno uderzenie słonia. A ja! Julie, nie chciałem! Aha, nie mogę, uderzenie słonia! Jesteśmy chyba w cyrku! Dobra, lepiej otwórzmy mój sejf. Co tam jest? Wow! To jakiś pilot do sterowania, czy co? Hmm. Może do telewizora albo czegoś innego? A, a, a psik! Uderzyłam czołem w kokosa! To wszystko przez twój kurz. Możesz zdmuchiwać go gdzie indziej? No dobra, to przetestujmy tego pilota. Ej, co się dzieje? Czy ja sprawiłem, że Julie uderzyła kilka razy w kokosa? A co jeśli skierujemy tego pilota na talerz Tiny? I jak? Nadal dobrze się bawisz, Tina? Teraz musisz zjeść to jeszcze raz. O nie, no nie chcę tego robić. Julie, chcesz się pośmiać? Patrz, znowu je wodorosty. No dalej, napchaj sobie policzki tym paskudztwem. Haha, to najzabawniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem. Masz rację, mogłabym to oglądać w nieskończoność. Obejrzyjmy to jeszcze raz. Nie ma sprawy. Tina, ty w ogóle nie jesz wodorostów, to niesprawiedliwe. Daj mi tego pilota. Zabawiłeś się i starczy. Od teraz ja będę kierować twoim życiem. No i kto się teraz śmieje? Ej, oddawaj pilota. Teraz ja! Tina, ja się jeszcze nim nie bawiłam. No odpuść! O nie! Pilot zaraz się zepsuje. Ale otworzył kokosa. Ekstra! W końcu mogę go spróbować. A co z pilotem? Zepsuł się! O nie! Nawet nie zdążyłem się nim porządnie pobawić. Ale możesz spróbować mojego kokoska. Mmm, jest taki pyszny, rewelka.